Hej, tu Denis, witajcie na moim kanale. Zapraszam na podsumowanie wrześniowych nowości od Apple. Zacznijmy od gwiazdy wieczoru, czyli nowego Apple Watch serii szóstej. Mamy ten sam wygląd, a jedynie nowe kolory, w tym czerwony oraz niebieski, szybszy procesor, zawsze aktywny wysokościomierz oraz medyczna nowość, mierzenie natlenienia krwi. Teraz ekran w trybie spoczynku również jest jaśniejszy. Apple Watch sześć ma również chip U jeden, a poza tym to bardzo mały moim zdaniem update. Ja już zamówiłem swojego, więc upewnijcie się, że subskrybujecie mój kanał, aby nie przegapić filmów z unboxingu, a potem filmu z pełną recenzją tego zegarka. Mamy też nowe, innowacyjne paski i mimo że wydają się zwykłą opaską, to im dłużej im się przyglądam, tym bardziej genialne one dla mnie są. Proste, rozciągliwe, jednoczęściowe, w dwunastu rozmiarach, więc aby zamówić odpowiedni, musimy zmierzyć swój nadgarstek. Apple oferuje nawet specjalne narzędzie do wydrukowania, gdzie można zobaczyć, jaki rozmiar będzie dla nas odpowiedni. Wystarczy obwinąć rękę i strzałki wskażą nam, jaki numer rozmiaru powinniśmy wybrać. Oprócz sportowej opaski solo mamy również nową plecioną opaskę solo i ta wygląda obłędnie, chociaż cena też jest obłędna, bo opaska kosztuje czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Mamy też kilka nowych cyferblatów, których nie było w betach watchOS siedem, jak więcej opcji cyfr, strefy czasowe, cyferblat z Memoji, z paskami, które możemy bardzo mocno modyfikować, każdy kolor osobno oraz nachylenie wszystkich pasków oraz nowy cyferblat artysta. W finalnej wersji watchOS siedem mamy również na zegarkach całkiem osobną apkę do edycji Memoji. Również teraz możemy edytować pierścienie aktywności i teraz oprócz kalorii możemy zmienić ilość minut ćwiczeń oraz godzin w ciągu dnia. Kto pokusi się o maksymalne powiększenie? Ceny Apple Watch sześć zaczynają się od tysiąc osiemset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych za czterdzieści milimetrów i dwa tysiące czterdzieści dziewięć złotych za opcję czterdzieści cztery milimetry w kopercie aluminiowej. Oprócz flagowego zegarka serii szóstej Apple pokazało również Apple Watcha S E, który jest mieszanką Apple Watcha czwórki, piątki oraz szóstki, bo mamy na przykład zawsze aktywny wysokościomierz, ale nie ma na przykład funkcji natlenienia krwi czy chociażby E K G. Poza tym zegarek wygląda tak samo jak obecna oraz poprzednie serie, ale jest tańszy, bo można go kupić już od tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za czterdzieści milimetrów i tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć złotych za czterdzieści cztery milimetry. Moim zdaniem jest to trochę dziwny ruch, bo teraz w ofercie mamy tylko Apple Watcha serii trzeciej, S E oraz sześć i zdecydowanie wolałbym, żeby zamiast serii S E pozostała w sprzedaży seria piąta w obniżonej cenie. Apple Watche zyskały również ustawienia rodzinne i teraz możemy z jednym iPhone'em sparować kilka zegarków, na przykład dla naszych dzieci czy dziadków.
i będą one mogły dzwonić czy wysyłać es em esy bez posiadania telefonu, pod warunkiem, że będą miały model z L T E. Świetna opcja, zwłaszcza w połączeniu z tanim Apple Watchem S E, bo nie będzie to działać prawdopodobnie na starszych zegarkach. Aha, obydwa nowe zegarki nie będą miały teraz w pudełkach ładowarki. Apple uważa, że i tak mamy ich milion w domu i są to tylko niepotrzebne elektrośmieci. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Dla mnie ładowarek nigdy za wiele, zawsze by się przydała jakaś dodatkowa kostka, chociażby żeby podłączyć jakieś inne urządzenia. No ale teraz nie będzie tego i jeżeli nie mamy nadmiaru ładowarek, to musimy dokupić je osobno. Co jeszcze Apple pokazało na konferencji? Całkiem dużo. Mamy nowego, klasycznego, najtańszego iPada w starym body z Touch I D i teraz z chipem A dwanaście Bionic z ceną od tysiąca sześciuset złotych, ale za, uwaga, trzydzieści dwa gigabajty. To jest bardzo słabe. Nie, słabe jest sześćdziesiąt cztery gigabajty, a trzydzieści dwa gigabajty w iPadzie jest po prostu śmieszne, a za wersję stu dwudziestoośmiogigabajtową trzeba już dać dwa tysiące sto złotych. Oprócz iPada mamy również nowego iPada Air czwartej generacji, który jest bardzo dziwnym tworem, bo mimo że ma kształt iPada Pro, ekran dziesięć przecinek dziewięć cala z małymi ramkami, wsparciem dla Magic Keyboard, złączem dla Apple Pencila dwa i Smart Connectorem oraz najmocniejszy nowy chip A czternaście, to nie ma Face I D i mamy nowość, czyli Touch I D, ale w przycisku do wybudzania. Nowością są też jego kolory, bo jest ich teraz pięć i oprócz srebrnego Space Gray mamy złoty oraz całkiem nowe dla iPadów kolory, czyli zielony i błękitny. Oba wyglądają moim zdaniem świetnie i nie mogę się już doczekać, aż będę mógł przetestować tego iPada. Ceny zaczynają się od dwa tysiące osiemset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych i szczerze rozważyłbym kupno tego iPada Air zamiast najnowszego iPada Pro, ale tutaj znowu w tej cenie mamy tylko sześćdziesiąt cztery gigabajty i nie ma opcji stu dwudziestu ośmiu gigabajtów, tylko musimy od razu wziąć dwieście pięćdziesiąt sześć, który kosztuje już trzy tysiące siedemset złotych, gdzie za dwieście złotych więcej mamy iPada Pro ze stu dwudziestoma ośmioma gigabajtami. iPad Air dostępny będzie w październiku, ale nie wiadomo jeszcze kiedy dokładnie. Pokazano też nowy serwis sportowy nazwany Fitness Plus, gdzie mamy mnóstwo treningów dostępnych praktycznie z każdego urządzenia i jest to wszystko elegancko zintegrowane w ekosystem Apple i jeżeli na przykład odpalimy trening na Apple T V, to automatycznie rozpocznie się on też na zegarku, a jeżeli na przykład trener podczas treningu powie, abyśmy zobaczyli, jaki mamy puls, to ten powiększy się na ekranie, abyśmy mogli łatwiej go odczytać. Serwis ma kosztować dziesięć dolarów miesięcznie lub osiemdziesiąt dolarów rocznie i uważam, że jest świetny, ale niestety nie będzie dostępny w Polsce. Przynajmniej na razie. Z usług mamy kolejną nowość w postaci Apple One, czyli jednego abonamentu za wiele usług od Apple, które w pakiecie mogą wychodzić taniej. W Polsce mamy dwa pakiety, gdzie za dwadzieścia pięć złotych mamy dostęp do Apple Music, Apple T V Plus, Apple Arcade i pięćdziesiąt gigabajtów miejsca w iCloud lub pakiet rodzinny za czterdzieści złotych miesięcznie, gdzie do dyspozycji są te same usługi, tyle że z dwustoma gigabajtami w iCloud. Samo Apple Music kosztuje dwadzieścia złotych, więc za dwadzieścia pięć złotych mamy dużo więcej usług od Apple. Sam na przykład nie zamierzam przedłużać darmowego roku z Apple T V plus, ale w takim pakiecie zdecydowanie wezmę, bo już teraz płacę dwadzieścia złotych za Apple Music i trzy złote za pięćdziesiąt gigabajtów iCloud, więc za dwa złote więcej będę miał jeszcze Apple T V Plus i Apple Arcade. W Stanach mamy jeszcze trzeci pakiet Premier, gdzie dostępne jest dwa gigabajty miejsca oraz usługi, których nie ma w Polsce, czyli Apple News Plus i właśnie Apple Fitness Plus. Na tej konferencji nie zobaczyliśmy natomiast nowych iPhone'ów, czyli iPhone'ów dwanaście i dwanaście Pro, więc zapewne już niedługo kolejna konferencja poświęcona właśnie nowym iPhone'om. Dajcie znać w komentarzach, które z nowości od Apple zainteresowały Was najbardziej. Na pewno będę testował Apple Watcha sześć, kiedy tylko do mnie dojdzie, a później iPada Air, kiedy tylko będzie dostępny w sprzedaży, więc subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić tych filmów. Tradycyjnie przypominam również o łapie w górę pod tym filmem, jeżeli Wam się podobał, i do zobaczenia w następnym. Dzięki, hej!